Cześć, witajcie w kolejnej części vloga Moje 5 minut. Dzisiaj to jest chyba 160 odcinek. Więc nic to nie zmienia, kontynuuję pracę nad slice'em odpowiedzialnym za, już sobie sprawdzam, za procesor pracy w Pomodoro, bloku pracy. Więc zapraszam na kolejne 5 minut porcji wiedzy z C-Sharpa, Ridera, Event Modelingu i nie wiem czego jeszcze. Testów pewnie. Więc piąteczka ustawiona. A w zasadzie wczoraj, jak dobrze kojarzę, to jakiś teścik napisałem i ten teścik się wykonał, więc tutaj mam. A, i chciałem chyba zrefaktoryzować testy związane z poprzednim slice'em, więc tak na szybko wrócę. State view. Nie wiem, czy to o to chodziło. Nie, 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 nie z slice'em, znaczy nie z testami, tylko z widokiem, jak dobrze kojarzę. View. I tutaj mam pobieranie. I to pobieranie chciałbym po prostu przenieść w taki sposób, jak ja mam tutaj w mojej warstwie. Czyli przekopiuję sobie to i przeniosę tutaj, żeby troszkę uprościć kodzik. Więc mam work updated, timestampy i tak dalej. Tu jest event, event. OK. I teraz ten event tu jest niepotrzebny, więc to repozytorium jest niepotrzebne. Więc w sumie mógłbym uprościć to tak. I to repozytorium w sumie tylko wpada do tego tutaj zdarzenia tylko do BaseView. OK. I robimy to samo tutaj, tylko z tym, że wyciągam dane z work stopped. To samo tutaj mogę się pozbyć. Mam tylko restore state, który jest bardzo prosty, nie ma co tutaj go komplikować. Extensiony wylatują. Generic wylatuje. Tutaj jeszcze są jakieś podobnie.
Więc warto będzie teraz testy uruchomić od nowa. Run unit test. A przy okazji mogę jeszcze nawet tutaj uprościć w zasadzie, bo w tej samej formie. Jak będą bardziej skomplikowane eventy i tak dalej, to zrobi się to inaczej. Dlaczego to jest nieużywane? Aha, no w sumie jeszcze nie implementowałem. Więc to jest szybki refaktor. Testy. Gdzieś mi tu zjechały. Gdzie jest okienko do testów? Uruchomię sobie. W sumie można by wszystkie testy uruchomić. Run current. O jest, gdzie to się uruchamia wszystkie testy? Tutaj może. Więc niech mi się odpalą testy. Ja sobie już tutaj może jakiegoś commita zrobię. Szybko, czas mi się kończy. Dzisiaj znowu będzie sama refaktoryzacja. <clears throat> Unit testy się wykonały. Tylko ja nigdy nie widzę, gdzie one są w tym riderze. Gdzie jest tutaj jakiś unit test? Ok. Wykonały się. To nie są do końca unit testy. Ale ok, się wykonały, więc git commit refactor use get events method from base view. Więc zegar wybił czas i dzisiaj nie będzie przedłużania, bo w sumie jestem z czasem z prawie 1 do 1. Więc tu mam mój widoczek i kolejny test, jaki będę robił, to będzie test state change. I tu mogę sobie spokojnie skopiować kodzik przykładowego testu innego, gdyż będę tego używał. Tylko troszkę w innej formie. Więc prawie na styk dzisiaj.
Jeszcze mała poprawka. Ok. Dzisiaj nie przeciągnąłem w końcu, bo tak się fajnie złożyło, że refaktoryzacja trwała w miarę krótko, więc się udało. I zrefaktoryzowałem testy, troszkę się uprościły widoki. No i zobaczymy, co przyniesie przyszłość. A dzisiaj dziękuję i do usłyszenia w kolejnych częściach vloga Moje 5 minut, na którego zapraszam wszystkich. Cześć.